Spoko, tylko ja się martwię, bo dzisiaj Martini wylałem trochę na klawiaturę.
Dobra, Steam jest odpalony jak coś, więc już nas słychać i ciebie, i mnie.
No.
Się przypomniał, ja patrzę, o kurwa, nie ma plecaka.
<laughs> Gdzie ten plecak?
A ja pomyślałem, a no tak, to chyba się zakochałem.
<laughs> Gdzie? O.
Dobra, jeszcze raz przepraszam, że.
Dobra, spoko.
No to do jutra.
No do jutra. Na razie. No nie, włączyłem jakieś ustawienie. Nie wiem, jakie ustawienie włączyłem.
No.
Muszę się wylogować z tego, z pulpitu, bo włączyłem jakieś ustawienie i ten, i w ogóle klawiatura mi nie chce.
No dobra.
No nie, żeby nie było, że sobie zalałem klawiaturę i zgrania nici.
No nie, no to niedobrze trochę by było.
W, A, S, D, X, D, D, D. Dobra, wszystko działa.
Git, dobra. No ja już idę ten, jestem na sesji, to nie wiem, jak będziesz na sesji, to powiedz, to się dołączę do ciebie czy coś.
Jedynie jakbyś miała normalnie internet, wiesz, taki normalny, no, z kabla to,
No ale no niestety na mojej ulicy nie ma kabla w ogóle poprowadzonego, nie? Ulica obok już jest, a u mnie nie ma, więc choćbym bardzo chciała, to nie mam jak się podłączyć nawet.
no, żeby to wszystko działało. No ja cię w ogóle rozumiem, przecież ja też miałem internet z karty przez...
Dokładnie tak.
No tylko, że ja mam tu lepszy zasięg pewnie niż ty.
No teraz to na pewno.
No udostępnię, to mniej tych widzów więcej.
Dziękuję bardzo.
Spoko. U mnie będzie stream z gierek jak ten, jak ogarnę jutro sobie kamerkę. Chyba sobie w ogóle w ustawieniach włączę, żeby mi nie wyłączał ekranu, bo to jest... Nie mam takiej możliwości, że nigdy.
No ale 30 minut to już na spokojnie, myślę, że raz na 30 minut dotknąć telefon to żaden problem.
Dzisiaj wspólny stream.
Dobra.
Dzisiaj wspólny stream z Iwashi.
Tak.
Aleksander, ja nie mam za mało, ja mam jeszcze więcej ramu niż Iwashi, bez obrazy Iwashi.
No nie, no to jest prawda akurat, po prostu, co się mam obrażać.
Miałem jakoś, przecież ostatnio nawet wysyłałem wam, dawałem zdjęcia, że nawet miałem ostatnio 20 giga ramu, tylko że to totalnie nie pasowało, bo no tam były, miało, te kostki miały ten, inne te, jak to się mówi, te, bo chyba każda powinna mieć tyle samo, jak powiedzmy ma 900 albo 1000 coś tych, to każda powinna mieć chyba tyle samo, no nie? U mnie GTA to się włącza w kilka sekund, online też w kilka sekund.
Zazdroszczę, u mnie to zajmuje parę minut.
U mnie jak kliknę online, wiesz, dwa zdjęcia przelecą, już jestem. <laughs> No dobra, Martini, cola, git. Ja wiesz, mógłbym sobie dwie godzinki i tak i by mnie nie wywaliło, no nie? Ale ja jestem trochę podły.
Jestem u siebie w chałupie. Tylko mam ten problem, że jak naciskam home, to mnie nie chce w ogóle przerzucić na menu karty Rockstara, żeby się przełączyć na sesji.
Haha. Haha, a u mnie się da.
Haha, u mnie się nie da, haha.
<laughs> Nieraz jak ludzie coś napiszą, to jest... Tarara! Oh, Martini, chodź tu.
<laughs> Tak, mam moda, więc uważajcie, co piszecie. Może to nie jest mój kanał, ale sobie nie pozwolę. Już dwa razy ktoś dał... Jedną osobę wyciszyłem, nie zablokowałem, ale wyciszyłem, a komentarz drugi usunąłem.
Spoko.
Zablokować nie zablokuję, bo to nie mój kanał. <laughs> Ale jak dostanie wyciszenie na 300 sekund, to nic się nie stanie.
Dokładnie tak. Ja też nigdy nie nawet komentarzy właśnie nie usuwam, bo po prostu jakby wyrąbane, niech tam sobie piszą co chcą. <laughs> Nie zwracam uwagi nawet.
A w sumie... W sumie to jest słabe, jak się usuwa te komentarze, nawet takie głupie. Czekajcie, Alhomora! <laughs> Otwórz mi. Bądź hostem, a nie jakimś tostem. Jest! Ale cholerna głupia misja. Ale no dobra, zrobimy ją. Razem. Hej! Tak, dzisiaj poszło Martini. Roleplaya nie ten, bo... Aha, dobra. Ale się zdziwili, że mam tutaj ten. <laughs> Ale lubię sobie dawać niektórym 300 sekund wyciszenia. <laughs> Poddenerwować kogoś, wiesz. Waszy dodała w opis, wiecie. Ten, możecie tam, no.
Tak, jest, są tipli w opisie, są wrzucone.
<laughs> Nie no, może komputer jak ma 4 giga grafiki, to wiesz, no jeszcze git. A procesor jaki to jest?
Nie mam pojęcia, czekaj. I piątka na pewno, ale po prostu nie pamiętam dokładnych specyfikacji.
To proszę nie patrz w tej specyfikacji, tylko włączaj to cholerne GTA.
No, już się włącza, nie patrzę, spokojnie, już się gierka włącza.
<laughs> Chyba z tym lolem by było o wiele łatwiej. Słuchajcie, streamy z gier u mnie będą na innym kanale, który mam. Nie będę streamował gier na kanale, gdzie dodaję vlogi, dlatego że zepsułbym sobie, wiecie, no algorytm by mnie normalnie...
Zjadł. Dobrze, gra już się ładuje. Także już jesteśmy w połowie sukcesu.
Myślałem, że jesteśmy w połowie. Nie dokończę.
<laughs> Okej.
Wolałbym jakiś inny sukces. Oczywiście nie.
No spoko, spoko.
<laughs> Ale niestety.
I właśnie gdzie cennik za challenge? Nie ma cennika na challenge. Będziemy skakać z samolotu.
To
To będzie challenge.
challenge może być taki, że lecę z waszym samolotem, ja wyskakuję i wyskakuję zaraz przed budynkiem i właśnie musi zdążyć albo ten samolot jakoś skręcić tym samolotem, lub musi zdążyć wyskoczyć.
Ale to ja nie wiem, czy mój umysł jest w stanie opanować tyle akcji naraz.
Albo ty mi tak zrób, ja to opanuję. Zanim samolot wybuchnie, to ja będę sobie w Malibu pił drinka.
Jaki asortyment będzie na Drunk Streamie, Seba się pyta. Ktoś. Igor, uspokój się.
No bo jak ja, kurde Igor, ci dam 300 sekund.
Lolek zarobił wczoraj 1000 zł na zaśmianie się.
<laughs> No razem robimy streama, razem gramy, no nie? Znasz jakiegoś Nie.
Powtórz?
Kot. Jakaś nazwa kanału Kot.
Nie, nie znam.
Dostał wyciszenie.
No i znowu mi wyskoczył błąd w połączeniu się z sesji. Dobra, jeszcze raz, kurwa, ostatni raz, przysięgam, wkurwiłam się teraz, ale to tak się wkurwiłam w tym momencie, że za chwilę rozpierdolę coś, kurwa, na tym biurku, no przysięgam.
Ostry kotek. Jutro będę miał normalną kamerkę, więc git. Jeju, dziękuję! Nie wiem komu, ale dziękuję.
Nareszcie!
No nareszcie. Bo przyjadę do ciebie, wezmę młotek i jak ten laptop... <laughs>
Oj.
Albo nie wiem, sam podłączę na tej ulicy internet i taki ci podłączę internet, że...
Jest, jesteśmy, działa!
Dobra, spokojnie. Nie rzucaj się tak na mnie. No, na szczęście, wiecie co, na szczęście, że się nie rzuciła na mnie. Dobra, lecimy, jest! Uhu!
Dziś teraz to ty się rzucasz, mój drogi.
A ja to akurat chciałbym. Ja to akurat chcę, więc wolno mi. O, jo, mam, ale włącz tą grę. Aha, czemu ja w ogóle mam czarne włosy jakieś? Ale ja przecież byłem łysy.
Jakieś auto.
Ja byłem łysy z LA. <laughs>
To teraz jesteś owłosiany.
Lecimy i driftem. Uhu! No robiłem tyle, ale przecież robiłem tyle streamów z GTA na konsoli, że wiadomo. O, mój komputer zaczął świrować. Aha, bo tu są, dobra, bo mi się <clears throat> Dobra, ja cię podwiozę do tego.
Dobra.
Strzelaj w tego, co stoi, co? A masz headshota.
Już.
Kurde. Dobra, wysiadaj, wiesz to autko.
Oj, dobra.
Ja jadę po kolejne. A kolejne jest w garażu, gdzie...
Dobra.
A ich jest tam 3. No kurde.
No, dużo tu ich jest.
Ale tam autko masz!
Dobra, uciekam.
O cholera. Zginąłem.
No nie, no najgorzej. Naturalne czyli ciemnobrązowe.
Jak ja nie lubię tej misji! Dobra i dobrze, weźmiemy inną misję.
No możemy wziąć inną misję, nie ma problemu.
Albo wyjdź z tej misji, bo dwa autka masz do zrobienia.
No dobra.
To jeszcze jedno.
Dobra, zrobimy inną misję, skoro tej tak bardzo nie lubisz.
Nie, nienawidzę jej.
I właśnie umów się ze mną na randkę. No ja nie wiem, no ja nie wiem, mój drogi.
Co?
No.
Co? Czekaj, ej, uważaj, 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 mam berettę.
<laughs> Oj. Oj.
Pamiętajcie, jesteśmy piękni i młodzi. A tak z ciekawości, a po co mają brać, powiedzmy, trumnę dla takich wrednych ludzi jak ty?
Jeszcze raz powtórz?
Nie, że nie do ciebie, do niego.
Okej.
Mają takie, ale nie mają dla podłych. To ja rozwiązałem Team for Us, bo ja wam mówiłem, że to ja jestem tam całym takim dyrygentem. Jakoś to się tak mówi. Piję sobie martini z Pepsi. W linku, no link macie przecież do donate'ów w opisie.
Seba, czemu obrażasz Iwashi? Ale Seba mnie nie obraził. O co wam chodzi?
To, że nazwałem ją ostrym kotkiem, tylko jeszcze komplement.
O nie, masz limit graczy na sesji.
Bo ja jestem w chmurach i podziwiam miasto z powietrza w niebieskich kolorach.
No okej. Dobrze.
Ale faza.
O nie.
Wow!
Masakra. Seba obraził Iwashi, ale ona jest gruboskórna, więc olała temat. Lux, zamknij mordę, kurwa, dobra?
Ty, Lux, ale ja myślałem, że ty może ty jesteś gruby, no nie? Próbujesz dowartościować się na pisaniu takich tekstów, bo to jest normalne, że ludzie, którzy mają...
Znaczy, żeby nie było, ja też nie zaprzeczam faktom oczywiście, no bo to by było bez sensu.
No.
Hejka Iwashi, jak tam u ciebie? Podoba mi się twój live, tylko ten gejnajo bez rodziców z starym mordercą w tle mnie denerwuje, ni gór, ni gór, ni gór.
Jak dla mnie, każdy ma swoje zdanie. Taka jest prawda, że nieraz wiesz.
I właśnie rozmawiałaś kiedyś z Lukasem.
No fajnie.
Słyszałam Lukasa parę razy, nawet go pozdrawiałam. Bardzo, bardzo lubię Lukasa. Co jeszcze? Iwashi, umówisz się ze mną.
Ale nie gadałem.
Nie umówię się z tobą. Pogodziłaś się z Sebą. A czemu miałam się nie pogodzić z Sebastianem? Nie rozumiem, o co wam chodzi teraz. Mieliśmy jedną małą dramę, ale uznaliśmy, że to jest git.
Po prostu zdaliśmy, że kłócić się to jest no słabo. Coś tam może poszło, ale wiecie, no.
My tu się znamy jak łyse konie, przyjaźnimy się i jest zajebiście. Link do donate'ów macie w opisie i tak dalej, i tak dalej. I właśnie odniesie się do tego, jak Seba cię pukał na drunk streamie. No, jak mam się odnosić? No, stało się, no. To było aktorskie pukanie. Dosłownie tak, to było aktorstwo, jakby ja rozdzielam Sebastiana aktorstwo od tego, jak jest naprawdę.
Szczerze, ale wiecie, póki... Czekaj, czekaj, jesteś u mnie!
Tak?
Uhu!
Jej! Dobra, udało się.
No. Ej, mieliśmy samolot wziąć.
A, no dobra, no to samolot, okej. To czekaj, to już wychodzę.
Bo się obrażę.
No nie, no coś ci, już idę, idę.
<laughs>
Challenge pogodzenie się z Iwashi za 3 zł, Lobamba w boksach za 4 zł.
My nie robimy, a ty nie masz... A, dobra, nie masz, dobra.
Iwashi zagraj z sobą w kamień, papier, nożyce. No ciężko będzie zagrać w papier, kamień, no chociaż nie, tutaj są...
Na 3, na 3, na 3, na 3, 4 mówimy, co pokazaliśmy.
Ej, właśnie! Bo tutaj chyba... Dobrze, o, dobra. 3, 4.
3, 4, kamień!
Kamień! No.
Kurde, remis.
<laughs>
<laughs>
Już tam nadciągam swoim różowym samochodzikiem.
Mogłaś powiedzieć na ciebie. W sensie, że ten, w sensie, że lecisz samolotem, czy tam jakimś innym tym i tak na mnie jebut.
No jasne, że tak, no spoko, spoko.
O kurde, jakiś tam czołg jedzie przed tobą. Uważaj na niego. Się zatrzymał i jeło. Jak cię rozwali, to... Pa, jedzie do ciebie.
No nie, no lepiej nie.
Dawaj, szybko, szybko.
Dobra. Lecę.
Zaraz cię rozwali. Bo jest obok, za tobą.
No i dostałam, no cóż.
Co za debil.
Jednak on ją powstrzyma.
Chyba jesteś... O, tu jesteś, dobra, widzę cię, widzę, widzę, widzę.
Odpal w tle Radio Zachariasz.
Jestem.
Dzięki.
Dobra, lecimy stąd. Ja nie ma już Forasa. To gdzie lecimy?
Nad jakąś wodą mogę skoczyć na główkę.
Wiesz, jesteśmy sami w helikopterze. Wiesz to, jak skoczysz, to potem dawaj na ten jacht. Z jachtu
Okej, dobra. Myślę, że umrę z tej odległości, ale ryzykujemy.
Ale jeszcze... Jeszcze nie!
Już skoczyłam! <laughs>
Tutaj jest ten jacht taki ciemny.
No właśnie na niego lecę.
Kurde, wiesz to, bo będę zazdrosny. Spróbuj tu ten, wiesz. Ty dalej w powietrzu.
Tak, ja sobie lecę.
Jeszcze raz powiesz, że na niego. <laughs>
Jestem już super blisko.
Może real life.
Wykręć, wykręć, wykręć.
I do wody pewnie.
I do wody.
Uhu!
Lecimy na górę.
<laughs> Siema. I tam na końcu, tutaj, tutaj, tutaj jestem.
Była pływanie w tej gierce. Idę, idę.
Tutaj gdzie są te. Hehe. Dawaj tutaj, chodź.
No idę, idę.
Uhu.
Ja se skoczę. I super.
Jep.
Prawie umarłam, ale żyję.
<laughs> Spoko. Fajna postać.
Dziękuję bardzo.
<laughs> To jest życie. O, drink jeszcze jest. No i mów, jak tam u ciebie, co?
No, bardzo dobrze.
<laughs>
Dziękuję, że pytasz o u ciebie.
No git, na jachcie jesteśmy sobie, tam siedzimy, wiesz. No, niestety deszczyk pada. Dawaj, chodź za mną.
Dobrze, idę.
<laughs> Aha, bo to muszę wejść tam na górę, musimy wejść. Spróbuję tutaj. Aha, to nie tędy. Musimy jakoś na drugą stronę się dostać.
Okej.
Aha, nie mogę wziąć tego. Bo z góry by się fajnie, wiesz, skakało. A czekaj chwilę. No! <laughs> Aha, nie mogę. Dobra, wiesz co, jesteśmy udupieni.
Czemu?
Bo nie możemy tym pływać.
No to płyniemy na plażę.
Musimy na plażę.
No to dawaj, gdzie jesteś?
Ej, a umiałabyś zagrać w tenisa?
Tak, bez problemu. Grałam kiedyś i było bardzo fajnie.
Dobra, płyń, ja sobie dopłynę na spokojnie. Chyba że jakiś rekin, nie? <laughs> Jej.
A lepiej nie.
Martwisz się, super. W końcu. Żartuję. Ała, nie otwiera się zębami Pepsi. Szczerze, jak ktoś jeszcze raz nazwie Iwashi głupią, to dostanie bana, a przy okazji wpierdziel. Kurde, szybciej popłynęła. Zgrabna ta twoja postać. No już Vin Diesel ten, znaczy już Toretto płynie, czekaj. No co, patrz na mnie, pa, pa.
No, patrzę, patrzę, no.
Pium!
Ło, ale obroniona zostałam.
Ale fajnie tak dostał, no nie? Tak w tą, no. Ale to było dobre.
Iwashi nie jest głupia, ale niestety gruba. No cóż, no z faktami nie można się kłócić.
Czemu niby ma być głupia? Może ty jesteś głupi?
Nie, to było odniesienie tego, co Lux tam wcześniej pisał.
No właśnie mówię o Luksie. Ale czekaj, nie klikaj E, bo przecież ja kliknę.
No dobrze, nie klikam, stoję sobie tylko, spokojnie.
Jeden sobie, co?
Mhm. Dobra, czy to będzie to? Boże, teraz nie wiem, czy to o to chodzi. To jest... Chyba to mam nacisnąć, że tak, tak?
Tak, że no tam gdzie ja cię zaprosiłem, no nie?
No dobra. To zobaczymy, czy to to.
Zgadzasz się wtedy po prostu na moje, wiesz, zasady. <laughs> Nie no, żartuję. Ta, prawdziwy, a jaki fejkowy? Iwashi stworzyła moją kopię. <laughs> 500 dolców postawiłem.
Tak, dokładnie. Okej, dobra, już wiem, jak to działa. No dobra, jednak nie wiem, jestem głupia.
Ale <laughs> Wiesz to jakbyś poćwiczyła.
Za wcześnie.
Pa, jeszcze zdążyłem. Ale już nie zdążyłem. Dałem ci forę.
O, dziękuję bardzo.
<laughs> Pium! I teraz nie... O. <laughs>
Teraz się nie udało. No niestety się nie udało, no.
Gem wygrany. Dziękuję.
Gratuluję.
Patrz, w jednym tym sztalecie. O!
O!
A serwisowy. Pięknie, pięknie.
No nie, nie trafiłam. No najgorzej, no nie umiem.
Ale cię...
No za późno.
Poczekaj chwilę, jeszcze nie ten serwuję. Dobra?
Dobrze.
Ja sobie poleję. Ciok. Dobra, masz.
Och, dziękuję bardzo. O nie, dobra, to trzeba nacisnąć. Okej, dobra.
To jest tylko błąd, spokojnie.
No ale teraz nacisnęłam.
Spokojnie, to tylko... Powiem, że ty próbujesz gdzieś tam najbliżej, ale... <laughs>
No cóż.
Ojej, z całej pety poszło. Ohohoho.
No i dlaczego nie naciska się? Bez sensu.
<laughs>
No nie, testowałam sobie przyciski najgorzej. No.
No jakoś już nie mam... Już nie mam pociechy z
No, jak najbardziej się nie dziwię. Granie z tak słabym graczem jest raczej mało przyjemne.
Patrz. Widziałaś? <laughs>
Widziałam.
Ja mam jakby swoje sposoby. Aj kurde! A nacisnąłem zamiast D. A jakby... Aha, dobra, bo mówiłaś, że na wyścigach by ci szło słabo. Możemy w dwójkę jakoś tam odpalić. Masz to. Szczerze to ten, szczerze to tutaj już mnie pojechałaś. <laughs> Czat właśnie z Iwashi sobie... Ło! Oho! Pięknie.
No i no co, no nie udało się, no.
Proszę państwa, ależ błąd Iwashi, jak to się skończy? Czy to będzie doskonały serw pięknej kobiety? Jest! Jest! Jest przewaga! <laughs>
No nie udało się, no.
<laughs>
No i nie dobiegłam.
Dziękuję.
<laughs>
Dobra, 5-0. Finish, ja wychodzę, nara.
No myślę, że już wygrałeś zdecydowanie.
A gdzie jest wyjście? Aha, E, dobra.
E.
Ale słodko to powiedziałaś. E. <laughs> Spokojnie, nie martw się. Zaraz będziemy znowu razem. Na ses.
Jak dobrze.
Bardzo dobrze. Jestem z tobą.